Kilka minut po godzinie dziesiątej dyspozytorka pogotowia otrzymała zgłoszenie z oddziału noworodków, że została rozlana substancja i podpalona, powstał pożar.
Tu jest pożar, tak? Aha, aha.
W działaniach gaśniczych brały udział trzy zastępy gaśnicze, od nas podnośnik, w sumie podano cztery prądy gaśnicze wody, brało udział dwudziestu czterech strażaków. Z oddziału noworodków, to jest również oddział położniczy, zostało ewakuowanych dwadzieścia kobiet, szesnaście noworodków. Kobiety zostały przetransportowane do liceum ogólnokształcącego, noworodki na inne oddziały szpitala.
Czekamy na sygnał do lądowiska.
Dlaczego ten mężczyzna był tak zdesperowany, że no, doprowadził aż do podpalenia po oddziału położniczego?
Trudno jeszcze jednoznacznie powiedzieć, natomiast jakby z pierwszej informacji od policji wiemy, że był jakby zdesperowany, nie wiem, czy z powodu udanego porodu i dziecka, które, które przyszło tu na świat, czy też jakąś miał jeszcze inną e, sytuację życiową, która go właśnie w tym e, jakby takim napięciu spowodowała, że no, robił rzeczy, które są normalnie jakby w takim miejscu nie, nie powinny mieć miejsca. Ustalenia, jakie mamy tutaj od policji, która, jak wiecie Państwo, złapała już tego e, e, Mężczyznę. Wynika, że zdesperowany był z powodu sytuacji jakiejś trudnej życiowej, do tego jeszcze właśnie na świat przyszło dziecko i pewnie te wszystkie problemy spowodowały, że no, nie mógł sobie z tym poradzić. Oczywiście ustalenia precyzyjne będą w dalszym toku postępowania wyjaśniającego. Sytuacje takie w szpitalu nie zdarzają się często. Praktycznie na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat mamy drugą taką sytuację i nie licząc może jeszcze takich zdarzeń, co się też raz zdarzyło, gdzie było podejrzenie podłożenia bomby i to rzeczywiście była też sytuacja trudna, tym bardziej, że zdarzyła się w godzinach nocnych i wymagała rzeczywiście takiego bardzo spokojnego podejścia do tematu, ale szczęśliwie zakończona i to jest najważniejsze.